Cześć! W dzisiejszym odcinku kilka słów o tym, czym zauroczyła nas Valletta, czyli stolica Malty. Jest to najmniejsza stolica Europy, ale nie wielkość tutaj świadczy o atrakcyjności, a jakość, bo cała Valletta została wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Więcej o tym za chwilę, zapraszam. Malta jest najmniejszym krajem w Unii Europejskiej. Ma także najmniejszą stolicę wśród krajów Unii. Valletta liczy sobie zaledwie około siedem tysięcy mieszkańców, jednak niewielkość tego miasta stanowi tutaj o atrakcyjności. Ostatni raz mieliśmy okazję gościć w Valletcie w sierpniu dwa tysiące dwudziestego roku. Był to nasz trzeci pobyt w stolicy Malty. Jeśli ktoś nie widział vlogów z tamtego wyjazdu, to umieszczam je tutaj w górnym prawym rogu ekranu. Linki do nich znajdziecie też w opisie na dole filmu. Przede wszystkim, co bym chciał powiedzieć na początku o tym mieście, to jego niesamowity klimat. Podczas naszego pierwszego pobytu na Malcie przed przyjazdem do Valletty mieliśmy okazję zwiedzać już kilka miejsc na wyspie i wiecie, jak to jest. Jadąc do Valletty myślałem sobie, ot kolejne miasto na tej pięknej wyspie, warto pospacerować, ale nie nastawiałem się na jakieś niesamowite przeżycia. Nic bardziej mylnego, Valletta nie wygląda jak cokolwiek innego na wyspie. Troszkę podobnych balkonów, które są bardzo specyficzne dla budynków w stolicy Malty, widzieliśmy także na wyspie Gozo. Ale ogólnie Valletta wyróżnia się architekturą od innych miast na Malcie. Specyficzne są także dla tego miasta ulice, które potrafią z jednej strony opadać w dół, aby mniej więcej na środku długości ulicy zacząć się wznosić. W połączeniu z typowymi dla tego miasta zabudowaniami wygląda to naprawdę ślicznie.
You were always taking time, baby, playing it through. I was calling out your name, put my eyes on the wall.
Valletta pomimo swoich niewielkich rozmiarów mieści aż około trzysta zabytków i atrakcji. To dlatego całe miasto zostało wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO.
You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. Keep on moving to the drums now, to the ending.
Znajdziecie tam też wiele zabytkowych kościołów. Jednym z nich jest na przykład piękny kościół świętego Publiusza. Spacerując przez miasto pewnie traficie też na pałac prezydencki i znajdującą się tam zbrojownię pałacową.
You've been playing my mind lately.
Znajdziecie tam też chyba najbardziej rzucający się w oczy budynek, który widać na zdjęciach Valletty, czyli Bazylikę Matki Bożej z Góry Karmel. Jest to ta duża kopuła widoczna często na filmach czy zdjęciach przedstawiających stolicę Malty. Kolejne piękne miejsce, które warto odwiedzić, to Górne Ogrody Barrakka. Jest to jedno z naszych ulubionych miejsc w mieście. Znajdziecie tam taras widokowy, gdzie rozpościera się wyborny widok na zatokę oraz Fort Saint Angelo i resztę Grand Harbour po drugiej stronie zatoki.
Keep on moving to the drums now, to the ending of the ocean. You've been playing my mind lately, turn it around. Once I thought you were mine.
W górnych ogrodach Barrakka codziennie o godzinie dwunastej w południe i szesnastej mają miejsce salwy armatnie.
On fire, you got me
Dodatkowo wpływające i wypływające z Grand Harbour liniowce pasażerskie także są witane i żegnane salwą armatnią. Znajdziecie tam też między innymi pomnik obelisk upamiętniający pułkownika Clementa Martina Edwardsa, który zmarł w Valletcie siedemnastego marca tysiąc osiemset szesnastego roku w wieku trzydziestu sześciu lat. Znajdziecie tam też popiersie Winstona Churchilla czy marmurową płytę znajdującą się niedaleko rzeźby Lega Voces, mam nadzieję, że nie kaleczę wymowy, upamiętniającą życie i dorobek Alberta Einsteina. Jest tam też bar, w którym można zamówić sobie coś zimnego do picia lub coś zjeść i odpocząć nieco w przerwie pomiędzy zwiedzaniem kolejnych atrakcji miasta. My po prostu uwielbiamy te widoki i klimat tego miejsca.
to the drums now, to the ending of the ocean. Keep on moving to the drums now, to the ending.
Dolne ogrody Barrakka to też miejsce, które poleciłbym odwiedzić. Lower Barrakka Gardens z angielskiego znajdują się na szczycie bastionu Świętego Krzysztofa. To miejsce ma również taras widokowy, widać z niego też Grand Harbour. Kolejny piękny widok, których jest dość sporo na Malcie. Znajdziecie tam też Siege Bell Memorial, czyli dzwonnicę w kształcie świątyni, w której znajduje się ogromny dzwon z brązu. Została wzniesiona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dla upamiętnienia siedmiu tysięcy osób, które poniosły śmierć podczas wielkiego oblężenia Malty w czasie drugiej światowej. Dzwon ten można usłyszeć codziennie w samo południe. W dolnych ogrodach Barrakka znajduje się też pomnik poświęcony wiceadmirałowi Sir Aleksandrowi Johnowi Ball, gubernatorowi Malty, który później dowodził oddziałami brytyjsko-maltańskimi w czasie blokady Valletty w powstaniu przeciwko Francuzom. Pomnik ten zbudowany jest w formie świątyni.
Mówiąc o ciekawych miejscach w Valletcie, nie można pominąć fontanny Trytona, który robi niesamowite wrażenie zarówno w dzień, jak i w nocy. Fontanna ta znajduje się po zewnętrznej stronie City Gate. Przedstawia ona trzech trytonów trzymających nad sobą misę. Fontanna ta została odnowiona w dwa tysiące siedemnastym roku, zatem nie mieliśmy okazji widzieć jej przed pracami renowacyjnymi i naprawczymi, bo po raz pierwszy byliśmy w Valletcie w dwa tysiące osiemnastym roku w czerwcu. Film z tamtego wyjazdu zatytułowany Jak zorganizować wyjazd na Maltę na własną rękę znajdziecie na dole w opisie tego filmu. Znajdziecie tam wszystkie informacje, jakie są potrzebne, aby zorganizować wyjazd na Maltę bez biura podróży. Czyli jak znaleźć lot, transport z lotniska na Malcie, jak poruszać się po Malcie autobusami, gdzie znaleźć zakwaterowanie i tym podobne. Malta to także pyszne jedzenie i bardzo klimatyczne restauracje. Ceny są dość przystępne, zwłaszcza jak się tam wybraliśmy po odwiedzeniu Amsterdamu i Londynu. Wtedy wydawało się wręcz tanio. W niektórych miejscach może nie jest jakoś super tanio, ale ogólnie da się dobrze zjeść w przystępnej cenie. Restauracje w stolicy Malty mają często świetny klimat. Czasami udało nam się zjeść na przykład przy muzyce na żywo. Wieczorne i nocne życie Valletty to kolejna rzecz również warta polecenia. Valletta nie jest dużym miastem i da się ją obejść wszerz i wzdłuż na pieszo. Jeśli jednak komuś nie chciałoby się chodzić w upale, bo większość osób pewnie będzie tam latem, to możecie wykupić za kilka euro kurs ciuchcią, która przewiezie was trasą dookoła miasta i pokaże wam wiele atrakcji. Jeśli znacie język angielski, to całej wyprawie towarzyszy lektor, od którego dowiecie się na bieżąco, gdzie aktualnie jesteście i co ciekawego akurat się koło was znajduje.
The large impressive building one can now see, with the two large cannons outside, is called the Auberge de Castille. The building was originally constructed between fifteen seventy-one.
W Valletcie na każdym kroku znajdziecie pomniki, memoriały i tego typu atrakcje. Nie chcę ich tutaj wszystkich przytaczać, bo nie chcę was zanudzać szczegółami, ani nie chcę też robić z tego filmu Wikipedii.
We're safe and sound. You got me waiting, I'm on fire. You got me waiting, my desire. I follow your heartbeat.
Bardziej szczegółowy wpis znajdziecie już niedługo na nowym blogu, który będzie pisaną częścią tego kanału YouTube. Adres bloga to podróżniczy kropka blog, pisane oczywiście bez polskich znaków.